Dzień dobry Państwu z siedziby Starostwa Powiatowego w Szczecinku. Witamy w programie samorządowym Nasz Powiat. Dziś moim Państwa gościem będzie Pan starosta Krzysztof Lis. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A nasze spotkanie rozpoczniemy od szpitala i sytuacji covidowej. Jak ona teraz się przedstawia?
W zasadzie bardzo dynamicznie, jeżeli chodzi o szczecinecki szpital. Powiem tylko, że my mamy tak dwadzieścia osiem, pierwsze dwadzieścia osiem łóżek, które uruchomiliśmy na decyzję pana wojewody. Później przenieśliśmy Z O L, czyli Zakład Opiekuńczo-Leczniczy. Tam mamy czternaście łóżek i mamy pięć łóżek takich respiratorowych i trzy łóżka na ojomie. Więc na dzień dzisiejszy, bo taką, taką wiedzę posiadam na tym, cały oddział ten internistyczny, czyli covidowski, dzisiaj jest zajęty. Te pięć łóżek również, które są łóżkami takimi intensywnego nadzoru, również są zajęte. Na oddziale, oddziale intensywnej opieki medycznej mamy zajęte trzy łóżka pod respiratorami. W tej chwili ten oddział czternastołóżkowy na Z O L-u jest na razie jeszcze nie, nie zajęty, natomiast jest pięć osób podejrzanych o, o chorobę COVID, więc to jest bardzo dynamiczne. Mamy też sytuację taką, o tym też wspominaliśmy, że jest decyzja pana wojewody o to, abyśmy uruchomili dziecięcy oddział covidowski. Nie ukrywam, że mamy z tym duży problem, chociażby z tego względu, że nie ma, nie mamy lekarzy pediatrów. W zasadzie czekamy w tej chwili na decyzję pana wojewody. Pan wojewoda został poinformowany i konsultant wojewódzki, że żeby uruchomić ten oddział, to jest problem faktycznie z lekarzami pediatrymi i pani prezes Aneta Bibik-Mularczyk i ja osobiście rozmawialiśmy z kilkoma lekarzami, którzy funkcjonują na naszym szczecineckim rynku. Mówię tu o lekarzach pediatriach. Niestety ich czas pracy, to co robią, nie pozwala na to, aby weszli na oddział covidowski, więc pod znakiem zapytania w ogóle jest jego funkcjonowanie. Chyba że konsultant wojewódzki będzie jakby poprzez działania pana wojewody kierował tutaj lekarzy pediatrów do pracy nad tym oddziałem. Myśmy też chcieli przy założeniu, że uruchomimy oddział covidowski dziecięcy, chcieliśmy również zrobić kilka łóżek dziecięcych, tak żeby nasi mali pacjenty nie musieli być, nie musieli być wywożeni w przypadku jakichś nawet prostych powikłań chorobowych do, do Koszalina, ale znowu, gdybyśmy tak chcieli zrobić, to jest problem obsady tych, tych łóżek. Nie ma żadnego na razie działania związanego z tym, aby oddział ginekologiczno-położniczy czy neonatologia przestały funkcjonować i tutaj te wszystkie osoby, które o to się obawiają, szczególnie panie w ciąży, Jak na razie zapewniam, bo nie wiem, co może być, zapewniam, że takich działań nie ma, aby to, te, te oddziały nie funkcjonowały, aczkolwiek wiemy dobrze, że jesteśmy po podpisaniu umowy na realizację inwestycji pod nazwą Przebudowa oddziału ginekologiczno-położniczego z neonatologią i w tej chwili już przekazujemy pewne procesy związane z wejściem na tą budowę. Przypomnę, że cała budowa jest podzielona na pięć etapów i no ma być tak, że ten oddział będzie i ginekologiczno-położniczy, i neonatologia funkcjonował. Ja osobiście spotkałem się też w obecności pani prezes z panem ordynatorem doktorem Żyłką. Omawialiśmy to, jak optymalnie należałoby zorganizować ten proces inwestycyjny, aby zabezpieczyć przynajmniej w stopniu dostatecznym czy tam dobrym to, co jest związane z funkcjonowaniem tego oddziału i ufam, że, że tutaj jakichś takich problemów nie będzie. Mówiąc o kowid zie, też trzeba powiedzieć, że w zasadzie, jeżeli chodzi o szkoły średnie, przypomnę, że my mamy z specjalnym ośrodkiem szkolno-wychowawczym trzy tysiące trzysta dwudziestu czterech uczniów, więc nie ma w zasadzie dnia, w którym nie mam wniosku dyrektora szkoły o to, aby wykluczyć jakąś klasę w związku z takim, a nie innym przypadkiem młodych ludzi, jeżeli chodzi o COVID, i wtedy te klasy idą na zdalne nauczanie. W zasadzie w każdym dniu tygodnia tego typu sprawy mają miejsce i ubolewam niestety nad tym, ale no nie możemy tego w jakiś sposób sobie tutaj pobłażyć. Natomiast no, jeszcze raz tylko mogę zwrócić się z apelem do tych wszystkich, którzy się nie zaszczepili, abyście Państwo jednak zdecydowali, że to szczepienie chroni nas, pozwala nam na to, że my zabezpieczamy w stopniu tym właściwym to, co jest związane z tymi osobami, które chorują, i tylko i wyłącznie szczepienie pozwala nam na to, że możemy no, w inny sposób przeciwdziałać funkcjonowaniu czy szkół, czy szpitala. Pamiętajmy o tym, że jeżeli tych zachorowań będzie więcej, to i może być problem w ogóle z umieszczeniem osób chorych w szczecineckim szpitalu, bo mamy też ograniczoną ilość łóżek, więc apeluję, korzystajmy z tego szczepienia, bo ono jest, jak widać na dzisiaj, tym zabezpieczeniem, które nas chroni, a jeżeli nawet zachorujemy, to ta choroba całkiem inaczej przebiega. Ja w zeszłym tygodniu informowałem na trzydzieści dwie osoby, które były na oddziale tym covidowskim, tylko dwanaście osób to były zaszczepione, pozostałe osoby to były niezaszczepione. Na ojomie pod respiratorami trzy osoby leżały i te wszystkie trzy osoby były niezaszczepione, a zatem to widać, to nie jest kłamstwo, to, to są fakty, z którymi powinniśmy, które powinniśmy brać pod uwagę.
Pozostańmy jeszcze na moment przy kwestiach zdrowotnych i przenieśmy się dosłownie na drugą stronę ulicy, jeśli mówimy o szpitalu. Centrum Zdrowia Psychicznego ma powstać do końca roku. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
No może być trochę poślizg, tak? On to wynik, wynika oczywiście z różnych spraw. Po pierwsze, ja mam przed sobą też taki dokument, który składamy dzisiaj do Ministerstwa Zdrowia. To jest całe opracowanie dotyczące funkcjonowania Centrum Zdrowia Psychicznego w oparciu o te założenia, przypomnę, pilotażu, jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie. Wcześniej też rozmawialiśmy chyba i mówiliśmy o tym, że porozumieliśmy się z powiatem białogardzkim i to Centrum Zdrowia Psychicznego będzie na obszarze powiatu szczecineckiego, powiatu białogardzkiego. Będzie mieli populację rzędu stu tysięcy mieszkańców. Tam będą środki finansowe tak, w tak zwanej stawce kapitacyjnej. Ja dzisiaj zresztą jestem umówiony i z zarządem powiatu białogardzkiego, i z zarządem spółki. Wybieramy się tam, aby przedstawić, jak ta koncepcja funkcjonowania wspólnego naszego zabezpieczenia będzie wyglądać. Natomiast cały proces inwestycyjny, on miał być zakończony do dwudziestego grudnia. Ale przyznam szczerze, że nawet dzisiaj wizytowałem tą, tą inwestycję i również posłuchałem kierownika budowy, który mówi, że mamy tak, mają problemy z dostawą drzwi, mają problemy z dostawą tego, mają problemy z dostawą innych różnych elementów i to przede wszystkim wynika z tych zatorów, które są związane z, z COVID i ten rynek dostaw jest dzisiaj mocno zachwiany. Aczkolwiek też doszedłem do wniosku, że w tej sytuacji, kiedy ten proces inwestycyjny jeszcze jest na takim etapie, to czy nie powinniśmy rozważyć możliwości, aby na trzydziestu kilku łóżkach, które tam będą dla tych podopiecznych na tym etapie, zaprojektować zasilanie tlenem. I taką dyspozycję wydałem, w związku z tym w tej chwili przeanalizujemy to i przygotujemy i dokumentacyjnie, i projektowo, i kosztorysowo to rozwiązanie do piętnastego grudnia, bo jesteśmy dzisiaj w czwartym etapie COVID, ale jak widać równie dobrze może być i następny, i następny, i następny. W związku z tym, czy nie warto faktycznie teraz podjąć takich decyzji, które pozwolą na to, że będziemy mieli alternatywne rozwiązanie dotyczące uruchomienia na przykład trzydziestołóżkowego oddziału covidowskiego na bazie tych obiektów, jeżeli taka będzie potrzeba, a wtedy szpital, który w swoim tym podstawowych oddziałach funkcjonuje, nie będzie musiał na przykład wyłączać całkowicie oddziału internistycznego. Myślimy o tym, żeby jednak to zabezpieczenie dla osób, które chorowały, chorują i chorować będą nie na COVID, oby one były też w jakiś sposób zabezpieczone i jeżeli nam się to uda, to nawet przesuniemy termin realizacji tego przedsięwzięcia po to, żeby przygotować się do takiego możliwości, że będzie to zabezpieczenie na wypadek, kiedy te, ten COVID jeszcze nam będzie tutaj w jakimś dłuższym czasie towarzyszył. My mamy akurat tą możliwość, że funkcjonowanie Centrum Zdrowia Psychicznego ma zgodnie z decyzją ministerstwa rozpocząć się od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli w zasadzie myśmy sobie założyli, że ten termin dwudziestego grudnia pozwala na to, że uruchomienie oddziału byłoby tam od pierwszego stycznia albo od pierwszego marca, ale dzisiaj, kiedy to się zmieniło, więc biorąc również pod uwagę te możliwości wykonawcy, chcielibyśmy to zadanie rozszerzyć i również taka możliwość wchodzi w grę. Wszystko będzie zależało oczywiście od tego, jakie to będą dodatkowe koszty. Niemniej jednak w zakresie tego, co dotyczy Centrum Zdrowia Psychicznego, cały czas trwają i te prace związane z przygotowaniem obiektu i to, co jest związane z tym merytorycznym przygotowaniem samego wniosku i procesu jego finansowania i to, co jest związane z naborem pracowników, bo przecież żeby ten duży obiekt mógł funkcjonować, to, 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 to trzeba dosyć duży zespół pracowniczy znaleźć. Jeżeli centrum będzie funkcjonować i będzie funkcjonować na rzecz, tak jak wspomniałem, i powiatu szczecineckiego, i powiatu białogardzkiego, oczywiście dotyczy to osób powyżej osiemnastego roku życia, to my musimy uruchomić tak zwane punkty konsultacyjne i tu w Szczecinku, i w Białogardzie. Chcemy również, aby w każdej gminie przy współpracy z mopsami, gopsami był taki zespół konsultacyjny. No to mamy w naszym powiecie mamy sześć gmin, w, w powiecie białogardzkim mamy pięć gmin, przynajmniej tam dwie osoby będą pracować, więc zakładamy, że w samym centrum to będzie około czterdziestu, a nawet więcej osób, które będą zabezpieczać to, co jest związane z tym dostępnością do procedur psychiatrycznych. To jest ten obiekt, to jest prawie półtora tysiąca metrów z wszelkiego rodzaju już udogodnieniami, specyfiką wynikającą z tych przypadków, tych jednostek chorobowych, a zatem to też jest taki ogromny obiekt, który zabezpiecza w stopniu bardzo dobrym w te procedury psychiatryczne w psychiatrii tej środowiskowej, psychiatrii rehabilitacyjnej, dzienny oddział psychiatryczny, całodobowy oddział psychiatryczny, więc to będzie, mam nadzieję, taki nowoczesny obiekt, który sprosta tym wszystkim potrzebom osób, które znalazły się w takiej, a nie innej sytuacji związanej z zabezpieczeniem medycznym akurat.